Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Jakiś czas temu wspólnie wysiewaliśmy nasiona werbeny patagońskiej i ostnicy cieniutkiej, a teraz nadszedł już czas, aby je przepikować. Mamy wspaniałą wiosnę, więc to najlepszy moment, aby każda z tych roślin dostała swoją doniczkę. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Werbena patagońska, tak jak i stipa, czyli ostnica cieniutka, to są rośliny, które ja co roku wysiewam najwcześniej. Specjalnie na potrzeby tego filmu sprawdzałam dla Was, po jakim czasie one mi wzeszły. I w przypadku werbeny to było zaledwie 9 dni, a w przypadku stipy 6. Odkąd wysiewam werbenę, za każdym razem mam takie wyniki i z czystym sumieniem mogę Wam powiedzieć, że tak się dzieje, dlatego że za każdym razem ja trzymam w lodówce, czyli stratyfikuję nasiona tych roślin. Stratyfikować nasiona należy tak od 2 do 4 tygodni i to nam pozwoli przyspieszyć wschody, jak i mieć te wschody takie równiejsze. Jak widzicie, moja werbena jest już aż za duża. Już dawno powinna być przepikowana, ale chciałam to zrobić w ogrodzie, był atak zimy, a później ona po prostu w ciągu 3 dni na parapecie w domu tak mi wystrzeliła, że <laughs> zobaczcie, jaka jest duża. Oczywiście w teorii najlepiej jest, jak pikujemy, czyli rozdzielamy te roślinki, dając im każdej osobną doniczkę. Pikujemy je w momencie, kiedy one mają po jednej parze liści właściwych, bo roślina najpierw wypuszcza liścienie, czyli te pierwsze liście, a później wypuszcza liście właściwe, które już wyglądają tak, jak powinny. Moja werbena wydawałoby się, że jest za duża, natomiast powiem Wam, że teoria teorią, a w praktyce wygląda to tak, że nic się nie stanie, jak troszeczkę przetrzymamy nasze rośliny i przepikujemy je, kiedy są troszkę, wydawałoby się, za duże. Jak widzicie, moja werbena nie żółknie, ma się świetnie. Oprócz tego, że jest znacznie większa na moment pikowania niż powinna, to radzi sobie świetnie.
Ostnica cieniutka, wysiewana również 17 stycznia razem z werbeną, wygląda tak. Jest piękna, jest gęsta. Tej nie będę pikować, ponieważ ona mi tak wzeszła rzadko, że nie tłoczą się te rośliny. Więc tą zostawiam. Natomiast będę pikowała tą. Różnica między tymi a tymi ostnicami to 3 tygodnie. Piękne, zielone, już się nie mogę doczekać, jak będą mi falowały w ogrodzie i robiły ten magiczny efekt. No ale zacznijmy od werbeny. Co jest nam potrzebne, żeby przepikować werbenę? Przede wszystkim takie multidoniczki. Multidoniczki dla werbeny moim zdaniem powinny być większe, bo to duża roślina. Dla stipy mogą być mniejsze. I takie też sobie zakupiłam. Te dla werbeny to moim zdaniem taki kształt przypominający doniczki P9. Do pikowania potrzebujemy jeszcze ziemi. Mam tutaj przygotowaną ziemię, którą kupiłam. Może to być ziemia do wysiewu, może być ziemia do kwiatów balkonowych. Nawet wydaje mi się, że ta do kwiatów balkonowych będzie lepsza, ponieważ te roślinki nasze, tak zwana młodzież, mają już większe potrzeby, jeśli chodzi o składniki pokarmowe, niż takie dopiero kiełkujące. Dla rozluźnienia dodałam do ziemi też perlit. Będzie luźniej, będzie łatwiej rozrastać się bryle korzeniowej. Więc co robię? Wsypuję po prostu do tej multidoniczki ziemię. Nieśpiesznie, bo to bardzo przyjemne zajęcie. Napełniam każdą. Ja dzisiaj po otwarciu worka z tą ziemią bardzo się ucieszyłam, że ona nie jest tak bardzo przesuszona, bo często się zdarza, że nasze podłoże, które kupujemy, jest albo bardzo suche, albo bardzo przemoczone. To było akurat takie w sam raz, przyjemnie wilgotne. Do takich dużych multidoniczek wchodzi nam znacznie więcej podłoża niż do tych mniejszych, więc należy to przewidzieć. No i okej. Teraz leciutko tak wyrównujemy ziemię i lekko przygniatamy. Oho, dzięcioł daje o sobie znać.
Dosypuję jeszcze tu, gdzie wydaje mi się, że jest za mało. I teraz gwóźdź programu. Samo pikowanie, czyli nic innego jak podważanie widelczykiem. Ja uważam, że taki drewniany widelczyk jest super do tego. Po prostu podważamy te rośliny, które rosną takie stłoczone. Wyjmujemy sobie je po parę i do każdej doniczki, do każdego pojemnika wsadzamy po jednej, nie więcej. Wsadzamy po jednej do głębokości liścieni. Wbijam po prostu widelczyk, ja uwielbiam drewniany, i delikatnie podważam, starając się nie uszkodzić korzeni. Wyjmuję sobie taką partię roślin i wybieram, tak jak mówiłam, największe. Delikatnie je rozdzielam i do każdej multidoniczki wstawiam sobie po jednej. Patrzcie, jakie korzenie. Więc wstawiam sobie, ale niezbyt dużo, ponieważ korzenie bardzo szybko wysychają, a tego nie chcemy. Więc zaledwie parę. I jeszcze sobie wybiorę kilka takich większych. O, patrzcie. Takie mi wychodzą. Więc wybieram po prostu te najwyższe. One najlepiej rokują i na pewno z nimi będzie najmniej kłopotu. Ok. I teraz co? Teraz po prostu palcem robię dziurkę i wstawiam roślinę na głębokość liścieni. Lekko przygniatam i przechodzę do następnej. I tak po prostu robię z każdą małą roślinką. Nic trudnego. Ja tą pracę wręcz porównuję do medytacji, bo uważam, że ona jest tak uspokajająca, tak relaksująca. Można się poczuć wręcz jak dziecko bawiące się w piaskownicy. I popatrzcie, chwila, moment. I mam już 2, 4, 6, 8, 10 sadzonek.
I ponownie wybieram sobie co większe i układam sobie dalej. Resztę zostawię do momentu, aż jeszcze troszkę mi podrosną i pewnie je zabiorę do letniska, do mojego leśnego ogrodu. Korzenie mają porządne, więc bez obaw wsadzam i jestem pewna, o takie malutkie odrzucam. Jestem pewna, że będą pięknie rosły i pięknie kwitły i że za sprawą tych roślin będę miała, jak co roku, mnóstwo zapylaczy. I gotowe. Wszystkie stoją na baczność i od teraz potrzebują już tylko dwóch rzeczy: słońca i wody. Zobaczcie, ile mi jeszcze zostało werben. Myślę, że jeszcze ze 2 razy tyle. Więc będę obdzielać wszystkich chętnych, znajomych, rodzinę i pewnie jeszcze mi zostanie. Teraz trzeba już tylko dosypać im odrobinę ziemi, bo troszkę się ugniotła i są gdzieniegdzie braki. I podlać. Czas na prysznic, bo moje werbeny zdążyły już lekko przywiędnąć. Mamy dzisiaj w ogrodzie plus 17 stopni, więc bardzo ciepło, a one były wyciągnięte z ziemi, więc przeżyły stres. Trzeba je więc podlać. Zraszam dokładnie ziemię i od tej pory oczywiście pilnujemy już wilgotności codziennie. Taki opryskiwacz to jest najlepsze urządzenie, zwłaszcza jeśli macie dużo takich roślinek wysianych, popikowanych. To jest najlepszy przyjaciel ogrodnika. Takie werbenki możemy teraz zabrać do domu i dalej patrzeć, jak rosną, a możemy je również wynosić na dzień, jeśli będzie taka pogoda jak dzisiaj. One będą uczyły się, co to wiatr, co to słońce, co to troszkę niższa temperatura niż w domu i będą nam pięknie rosły.
Jeżeli jednak będą noce zimne albo dni, to niestety musimy je zabierać do domu albo do szklarni, jeszcze troszkę na nie chuchać i dmuchać. Do gruntu będą mogły pójść w połowie maja, a później to już będzie coraz piękniej. Ostnicę cieniutką możemy pikować tak jak werbenę, czyli do każdego pojedynczego pojemnika czy doniczki jedną sztukę, ale jeśli chcemy stworzyć piękne, większe pióropusze, możemy ją również pikować po dwie, po trzy sztuki. Wtedy naprawdę efekt będzie niesamowity. Więc zaczynamy jak zwykle od ziemi. I biorę sobie tak po dwie. Myślę, że po dwie to tak w sam raz. I tak jak w przypadku werbeny, umieszczam po prostu roślinę, ugniatam. Zwracam uwagę, żeby nie zasadzić jej za głęboko. Oczywiście jak mi się wybierze na przykład taka kępka, gdzie są 3 sztuki, to posadzę również 3. Nic się nie dzieje. Na razie są jeszcze bardzo niepozorne, ale już niedługo się to zmieni. Nie wyobrażam sobie mojego ogrodu bez tych roślin. Teraz to one już naprawdę będą bardzo szybko rosły. Patrzcie, jakie piękne. Kiedy będziecie pikować swoje rośliny, starajcie się jak najbardziej skracać im ten moment, kiedy mają korzenie na wierzchu. Zobaczcie, jak mi się fajnie trzyma korzeni ziemia. To wszystko dlatego, że ją sobie wcześniej podlałam. Wam też polecam zrobić to przed pikowaniem, bo wtedy rośliny przeżywają znacznie mniejszy stres. Ich korzenie nie są aż tak bardzo ogałacane z ziemi. I gotowe. Na razie prawie ich nie widać, bo są tak maleńkie i drobniutkie, ale z czasem będą coraz bardziej zielone i coraz bardziej widoczne.
One mi się troszkę poprzewracały po tym podlewaniu, ale to dlatego, że ziemia opadła i na przykład są takie tutaj czy tutaj miejsca, gdzie muszę po prostu dosypać ziemi i ponownie je podlać, żeby je umyć. W przypadku ostnicy postępujemy tak jak z werbeną, czyli hartujemy ją powolutku, jeśli dni są ciepłe, wynosimy na zewnątrz, ale na zimne noce zabieramy jeszcze do domu. Do gruntu będziemy mogli nasze trawki wysadzić po zimnych ogrodnikach. Mam nadzieję, że Wasze werbeny są już przepikowane, a jak nie, to że zrobicie to w najbliższych dniach. Koniecznie w komentarzach napiszcie mi, jak długo czekaliście na ich wschody. No i tradycyjnie zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, dawania łapek w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.